Dzisiaj przed nami bardzo proste danie, czyli placki bananowe. Pamiętajcie o tym, że do zajęć trzeba się odpowiednio przygotować, czyli ubieramy fartuch i myjemy ręce. Tak jak mówiłam, placki są bardzo proste, składają się tylko z trzech składników, czyli banan, jajko i mąka. Oczywiście dodajemy troszeczkę oleju na rozgrzaną patelnię, kiedy będziemy już placki smażyć. I teraz tak. Wybieramy banany raczej starsze, ponieważ są bardziej słodkie. Także wcale się nie trzeba zrażać tym, że banan ma takie o ciemne plamy. To bardzo dobrze, ponieważ jest wtedy właśnie słodki. Do przygotowania. Otwieramy banana, wrzucamy go do miski i jeśli nie masz blendera, możesz poradzić sobie bezproblemowo widelcem. Trzeba go rozdrobnić w ten sposób. Tak wygląda rozdrobniony banan widelcem. Ja sobie pomogę teraz blenderem, ale jak nie macie blendera, to nie ma problemu. Możecie sobie to skończyć wszystko razem widelcem. Do miski dodajemy jajko i jedną czubatą łyżkę mąki. Tak jak mówiłam, ja sobie teraz pomogę blenderem. Tak naprawdę możecie sobie dodać do smaku tutaj cynamonu, świetnie się sprawdzi, ale nie każdy lubi, więc robimy tutaj wersję podstawową. Zblendowana masa wygląda dokładnie tak. I teraz rozgrzewamy patelnię. Dodajemy małą łyżeczkę oleju bądź oliwy. Czekamy chwilę, aż patelnia się nagrzeje. Już czuję wyraźnie, że patelnia się rozgrzała, więc nakładamy nasze placki na patelnię po jednej takiej sporej łyżce. Nakładamy placki i czekamy dobrą minutę, aż się zarumienią z jednej strony.
Kiedy placki już się ruszają po patelni swobodnie, można przerzucić je na drugą stronę. Czasami mogą być troszkę oporne, ale to nic. Sprawdzamy, jak placek wygląda z drugiej strony. Super usmażone. Także śmiało możemy ściągać nasze placki. Placki ściągamy. Gotowe placki wyglądają tak. Możecie je podawać swoimi ulubionymi dodatkami, czyli na przykład jogurtem naturalnym albo jakimiś innymi owocami. Jeśli są za mało słodkie, oczywiście możesz je posypać cukrem pudrem albo polać miodem. Wersja jest tutaj dowolna. Na plusa zapraszam zdjęcia gotowych placków na mojego maila. Pozdrawiam!